Witajcie, Paulina Kurkowska, Przymierze Miłosierdzia w Poznaniu. Na początku proszę, poproście wspólnie ze mną Ducha Świętego, aby poprowadził nas przez to słowo, przez to rozważanie. Duchu Święty, prosimy Cię, porusz nasze serca, otwórz je, otwórz nasze umysły, aby słowo, które pragnie przekazać nam Pan, było przez nas przyjęte, zrozumiane, by w nas pracowało. Otwieraj nas, Panie, w tym słowie, prowadź, bądź naszym przewodnikiem przez to słowo. Amen. Ewangelia według świętego Marka, rozdział drugi, wersety jeden do dwunastu. Kilka dni później wszedł znowu do Kafarnaum. Dowiedziano się, że jest w domu. Zgromadziło się tak wielu, że nie było miejsca nawet przed drzwiami. Głosił im słowo. Przyszli do niego niosący człowieka sparaliżowanego. Podtrzymywało go czterech. Ponieważ z powodu tłumu nie mogli, wnie, nie mogli wnieść przed niego, zdjęli dach tam, gdzie był, zrobili otwór i spuścili nosze, na których re- leżał sparaliżowany. Kiedy Jezus zobaczył ich wiarę, powiedział do sparaliżowanego: Synu, odpuszczają się tobie twoje grzechy. Siedzieli tam wtedy niektórzy uczeni w piśmie i tak w sercach swoich zaczęli myśleć: dlaczego on tak mówi, on bluźni? Kto może odpuszczać grzechy poza jedynym Bogiem? Jezus zaraz rozpoznał swoim duchem, że tak sobie myślą, więc zapytał ich: dlaczego tak myślicie, myślicie w swoich sercach? Co jest bardziej niezwykłe? Czy powiedzieć sparaliżowanemu: odpuszczają się tobie twoje grzechy? Czy powiedzieć: wstań, weź swoje nosze i chodź? Abyście jednak wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Tu zwrócił się do sparaliżowanego. Rozkazuję ci, wstań, weź swoje nosze i idź do swojego domu. On wstał, zabrał od razu nosze i odszedł na oczach wszystkich. Także wszyscy byli zdumieni i wysławiali Boga, mówiąc: czegoś takiego nigdy, nigdy nie widzieliśmy. Oto Słowo Boże. Kochani, ten fragment Ewangelii jest mi ostatnio szczególnie bliski, bo jest to fragment, który jako pierwszy opowiedziała moja córka, która dopiero co nauczyła się mówić i składała zdania bardzo właściwie niepełnie, tak nieskładnie, a któregoś dnia wyciągnęła Pismo Święte przy śniadaniu, powiedziała, że ona dzisiaj czyta i właśnie opowiedziała nam ten fragment Ewangelii o człowieku, który nie mógł chodzić i koledzy wpuszczali go przez dach do Pana Jezusa.
Z dwa tygodnie później w popularnym hipermarkecie w ręce wpadła mi ta pozycja. To była jedna, jedyna przypowieść, jaka była w ogóle na półce tego marketu. Także wierzę, że to, to słowo też przypadkiem nie jest. Bogu dziękuję za nie i proszę, żeby pozwolił mi je właściwie odczytać. Wszystkie moje myśli krążą wokół mm, może nie tyle samych wstawienników, bo to jest taka pierwsza interpretacja tego słowa, która najczęściej przychodziła mi na myśl, ale wyjątkowo mm, myślę o tym człowieku właśnie sparaliżowanym. Co takiego się działo w nim samym, że potrzebował czyjejś pomocy, żeby tam się dostać i czym był ten paraliż. Kafarnaum mm, znaczy pokrzepienie. Miejscowość, gdzie, gdzie można odzyskać siłę, gdzie można mm, powrócić do sił. Temu człowiekowi definitywnie tych sił brakowało. Paraliż z kolei to choroba mięśni. Być może duch jego wiedział doskonale, tak? Umysł wiedział doskonale, co ma zrobić, że powinien właśnie dostać się do Jezusa. Być może nawet wiedział teoretycznie, w jaki sposób powinien prosić, w jaki sposób powinien się modlić do Boga. Natomiast nie wiedział po prostu, jak ma to uczynić z niemocy. Nie miał siły tego uczynić z niemocy. Dlatego na jego drodze stanęło tych czterech. I tak sobie myślę o tym, w jaki sposób my często też podchodzimy do modlitwy, w jakiej roli łatwiej jest nam siebie zobaczyć. Czy w roli wstawiennika, czy w roli tego sparaliżowanego. I ile w nas jest niemocy, która nie pozwala nam wpłynąć Panu Bogu w nasze życie w taki sposób, żeby dokonać większej ilości cudów. Mimo tego, że mamy wiarę, mimo tego, że wierzymy, że często widzimy, że jesteśmy świadkami cudów, nawróceń, a nie pozwolimy, nie pozwalamy gdzieś do końca w jakichś obszarach wprowadzić takie rewolucje w swoim życiu Panu Bogu. I pomyślałam, że na tym powinniśmy się właśnie mocniej skupić. Czy mamy w sobie odwagę, żeby poprosić innych o modlitwę? Czy mamy świadomość tego, co jest największym trudem dla nas w modlitwie, właśnie dla nas samych i dla naszego życia? Czy nie jest często tak, że jest nam dużo łatwiej nieść te nosze, zanieść kogoś innego, niż samemu w otwartości serca poprosić o pomoc, poprosić o modlitwę, o wstawiennictwo.
I pozwolić tym samym, żeby się zadziało właśnie to, co się zadziało tutaj w tym czytaniu, gdzie ludzie zdumieni, tak? Wszyscy byli zdumieni i wysławiali Boga, mówiąc, czegoś takiego nigdy nie widzieliśmy. Czy my pozwalamy Panu Bogu na cuda w naszym życiu, znając Jego, będąc, starając się żyć przy Nim blisko, czy w pełni dopuszczamy Go do tworzenia cudów w naszym życiu, na świadectwo właśnie Jego bliskości pośród nas? Zostawiam Was z taką myślą, zostawiam siebie z taką myślą, bo ona mnie nurtuje już bardzo długo i cały czas powraca. Pomyślmy, pomyślmy też o tym. Bóg zapłać. Dziękuję Wam serdecznie.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.